FC Barcelona przed kluczową decyzją. Wojciech Szczęsny czy ter Stegen? Wszystko zależy od jednego transferu. Katalońskie media od tygodni nie spuszczają wzroku z jednego kluczowego pytania, kto będzie tworzył duet bramkarzy w FC Barcelonie w nadchodzącym sezonie. Choć wydawało się, że Marc-Andre ter Stegen i Wojciech Szczęsny to solidna para golkiperów gwarantująca równowagę między doświadczeniem a jakością, dziś ta koncepcja wisi na włosku. Duma Katalonii zamierza bowiem sięgnąć po młodszego, bardziej perspektywicznego zawodnika Joana Garcię z Espanyolu. Czas nagli, decyzje muszą zapaść szybko, a na szali leży coś więcej niż tylko nazwiska, to kierunek, w jakim zmierza strategia bramkarska jednego z największych klubów świata. Po zabezpieczeniu przyszłości Lamine Yamala, którego kontrakt został przedłużony aż do 2031 roku, zarząd Barcelony przystąpił do realizacji kolejnych celów kadrowych. Na liście priorytetów znalazło się zbudowanie możliwie najbardziej konkurencyjnej pary bramkarzy. Obecna sytuacja nie daje komfortu, odejście Inakiego Peñi jest praktycznie przesądzone, atmosfera wokół pozostałej dwójki daleka jest od harmonii. W mediach nie brakuje głosów, że duet Szczęsny-Ter Stegen nie przetrwa letniego okna transferowego. Luis Canut z La Porteria ocenił wprost, FC Barcelona nie może rozegrać sezonu z parą bramkarzy złożoną z ter Stegena i Szczęsnego. To opinia, która odzwierciedla nastroje wśród wielu ekspertów, obecna konfiguracja nie daje wystarczającej gwarancji stabilizacji, ani długoterminowego rozwoju. W teorii odpowiedzią na te wątpliwości ma być Joan Garcia, rewelacja zakończonego sezonu La Liga, który swoim stylem gry, refleksem i opanowaniem między słupkami przyciągnął uwagę nie tylko Barcelony. Co istotne, jego klauzula odstępnego wynosi zaledwie 25 milionów euro, co czyni transfer wyjątkowo opłacalnym. Gerard Romero donosi, że choć Garcia związany jest emocjonalnie z Espanyolem, nie zamyka drzwi przed przeprowadzką do największego rywala lokalnego. Co więcej, zależy mu na pełnieniu kluczowej roli, nie interesuje go siedzenie na ławce. I tu pojawia się najważniejszy problem. Jeśli Barcelona rzeczywiście ściągnie Garcię, będzie musiała pozbyć się któregoś z obecnych bramkarzy i to raczej nie Szczęsnego. Polak od początku wykazywał się pełną lojalnością i pokorą wobec nowej roli. Nie stanowi to dla mnie żadnego problemu, deklarował, odnosząc się do ewentualnej funkcji zmiennika. Tego samego nie można powiedzieć o ter Stegenie. Jak podaje dziennik AS, Niemiec postawił władzom klubu ultimatum, jeśli nie otrzyma gwarancji gry w pierwszym składzie, rozważy odejście. Motywacją jest chęć utrzymania miejsca w bramce reprezentacji Niemiec na Mistrzostwach Świata.
To nie pierwszy raz, kiedy ter Stegen ucieka się do takiej presji, w przeszłości groził odejściem do Manchesteru City, jeśli Claudio Bravo nie zostanie sprzedany. Dodatkowym argumentem na niekorzyść ter Stegena jest jego forma po kontuzji, która według portalu Relevo pozostawia wiele do życzenia. Wiek także nie działa na jego korzyść, a co najważniejsze, jego oczekiwania wobec klubu są dziś trudne do zaakceptowania. W przeciwieństwie do Szczęsnego, który sam wrócił z emerytury i bez marudzenia przyjął rolę rezerwowego. Co więcej, jak informuje Piotr Koźmiński z gol.pl, Szczęsny zdecydował się przedłużyć umowę z Barceloną o kolejne 2 lata. To tylko potwierdza, że zarząd klubu coraz poważniej rozważa zbudowanie bramkarskiej przyszłości na duecie Garcia-Szczęsny. Taki wariant nie tylko zapewniałby równowagę między młodością a doświadczeniem, ale też pozwalałby uniknąć sytuacji konfliktowych, które mogłyby zrodzić się wokół postawy ter Stegena. Przyszłość niemieckiego golkipera w Barcelonie stoi zatem pod ogromnym znakiem zapytania. Jego 11-letnia przygoda z katalońskim klubem może dobiec końca, jeśli Joan Garcia wybierze Camp Nou jako kolejny krok w karierze. A biorąc pod uwagę deklarację złożoną Espanyolowi, decyzja ma zapaść w ciągu najbliższych 15 dni. Nie ulega wątpliwości, że przyszłość bramki FC Barcelony rysuje się właśnie teraz. Wszystko wskazuje na to, że to nie Marc-Andre ter Stegen, lecz Wojciech Szczęsny, były reprezentant Polski, który w minionym sezonie zanotował 14 czystych kont w 30 występach, będzie tym, który zasiądzie na ławce, wspierając młodego następcę między słupkami. Klub nie szuka już wyłącznie nazwisk, szuka równowagi, ambicji i gotowości do poświęceń. A tych ostatnich u Szczeny nie brakuje.